Mhm.
To guzik to mamy w T P, to podściera nie mnie.
Pewnie crunchy też.
No ale już teraz tam się zaparkuje miejsca nie będzie.
No dlatego trzeba przepłynąć wcześniej. Nie, tam jest miejsce. Tam jest bardzo miejsce. Dlatego trzeba troszeczkę wcześniej przepłynąć. Jutro trzeba wstać tak, żebyście najpóźniej, bo ty najdłużej śpisz, żebyśmy wstali tak najpóźniej, nie wiem, ósma czterdzieści pięć i żebyśmy jedenasta wypłynęli od nas. Tak, żeby tu najpóźniej na dwunastą być. Ale to jest wynajęte tylko, znaczy oni wynajęli takie, taką taksówkę tylko. Przypłynęli sobie goście po prostu. On tylko na chwilę tutaj podbił i zaraz odpłynie pewnie. No to jest taka do transportu ludzi po prostu przystosowana. Taka taksówka, taksówka wodna. Tak, Garda Tourist, widzisz, od razu rozpoznałem. Ale łajba duża. Duża. I tu to samo też. Taka taksówka wodna. Terminal gościu ma do płacenia. Ładne jajki. Jest tu lodówka. No ale to w środku, zobacz, podłoga taka, wiesz, przystosowana do chodzenia w butach. No to widzę, że głęboko jest, bo on nawet nie podniósł śruby w ogóle. Czekajcie chwilę. Ja widzę, że to jest bardzo głęboko, ale to jest fajne właśnie u nich, że nie masz tych wypłyceń po prostu. Nie wpadli do wody, tylko to jest głęboko.
Ale to cóż.
Tak. Ojejku.
Patrz, jest.
Ojeju. Ale patrz, jak sobie poradziły. Uciekły. Zobacz, jak sobie poradziły. Dwa silniki ma tutaj. Szok, tu się dwa silniki zmieściły. Na jednym tylko płyną.
Ale
Chociaż niekoniecznie, może miał ustawione, że jedna ta, jedna manetka sterowała dwoma.
O, Pikachu!
Nie wpadnijcie tu do wody, bo to jest głęboko.
A jeden?
No wiem. A kajaka ma
Please pass me on the I
Też ma strumieniówkę. Nie wpadnij do wody.
Tak, a w ogóle dlaczego to jest wycieczkowiec?
Tak, tak.
A, a, a ty popłyniemy kiedyś takim wycieczkowcem?
No ale my mamy swój wycieczkowiec, nie?
Nie.
My mamy swój wycieczkowiec tutaj. A tutaj co tu jest? Bar a Porto. Do której to jest otwarte?
Niewiele.
Wpisz nazwę, zobacz, do której godziny to jest otwarte.
Czemu ten łableć makaron to nie może?
Buongiorno.
You don't know.
The video.
Video, yes.
Napoli.
three sixty.
Sì.
Yeah.
It is from Napoli.
Yeah, we've been to Napoli in, in May. In
Io, eh, yesterday.
No, not yesterday.
Yesterday in Napoli.
Ah, you were in Napoli, yeah.
Sì, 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 sì.
Forza Napoli.
Forza Napoli.
<laughs> We've been, yeah, we were, yeah, yeah, yeah.
A Via Toledo, eh, Piazza Plebiscito, Posillipo.
We've been two months, two months ago. We love Napoli.
Napoli.
It's, yeah, Napoli is uh, the best carbonara, the best carbonara I had in Napoli.
Food, mangiare. Sì. <laughs>
Is, uh, is <laughs> what is a good restaurant here?
Napoli is best.
Because here, this one, yeah.
Sì.
What time do you, do you have the, the break between during the day? What time you uh, close now?
No, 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 holiday open.
No? All day open? A, tu jest otwarte cały dzień.
Yes, yes. Ok.
Because tomorrow uh, we came by car, but we have a boat. Because we are in Sirmione, so I come with the boat. It's possible to put the boat here for, for free?
Come. Yes, it's uh, but not uh, not the holiday, a little bit.
Yeah, yeah, no, like for a few hours, yeah?
Sì, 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 sì.
It's for, it's for free, yeah?
No, you pay. You pay.
Ah, I pay. It's paid. How much is it? Where, where I pay for this?
Non lo so, non lo so.
And where I pay?
Oh, uh, the parking here, inform information in the big place. In big piazza, comune. Sì, sì, un attimino, siamo in dieci, ho già parlato.
Okay. Okay, thank you.
Prego. And
Tam ci mówią, że za darmo, ten mówi, że się płaci tutaj za ten parking. On powiedział, że oni cały dzień mają otwarte. No, jak czy nie zdążymy, to...
Tamto pierwsze to ma trzy i siedem.
No, to ja myślę, ja tak myślę, że tutaj to one nie są na ten. Aqua Dolce, to on jest z tego Aqua Dolce. Dobra, sprawdzimy sobie. Aqua Dolce. cztery pięć. Spoko.
I to jest to?
Tak, to jest to.
Can I help you?
Tylko tyle, że to nie jest tanie, wiesz? Tutaj jest... Ja nie wiem, czy ja bym tam nie wolał zjeść w tamtej, w tym, tym.
Can I help you?
Sorry?
Can I help you?
No, it's okay.
No, to my colleague to ask me what you want to say.
Ah, yeah, yeah, yeah. I, I, I was just asking because we have a boat and we want to come by boat tomorrow here to eat, and uh, it's...
It's not possible to parking here because you uh, pay the um, your place, but all the place for this season is full. You can parking near to the left when you're going inside for for the time.
Yeah, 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 yeah. We go inside. For how, for how long?
I, I don't I don't know, maybe three hours, four hours is not a problem.
Ah, okay, it's okay, it's okay for us.
Okay.
Three hours it's free or four hours, and you, I pay for this, uh, for this.
Okay. Yeah, yeah, you can going inside here.
Yeah, yeah, but do I pay for the for staying for three hours? Uh, no, it's free.
No, you don't pay. Yeah.
It's free. Thank you. So we come tomorrow and maybe we eat there.
You're welcome. We are here.
Thank you.
Bye.
Bye. Cześć, zobaczę tylko menu, jakie tutaj jest w ogóle.
No tutaj jest takie, no nie, to nie jest najlepsze jedzenie.
Peny masz, makarony różne.
Ale tam jest fajniejsze. W podobnych cenach, no to, no ja wiem, ale...
Carbonarę masz też, bolognese.
Spaghetti,
Owoce morza.
Jest spaghetti z owocami morza.
gorgonzola, alla carbonara classica, no tak jest.
No pizza są.
Ale to ja bym wolał pójść tam, bo tam, teraz ci powiem, co tam jest, chodźcie. Tam na przykład mają fajne i na przykład było napisane, że mają prawdziwe te mule i małże, że, że takie real są. Być może to tak jak z tą cielęciną, że cielęcina oszukana, cielęcina nie oszukana.
Jak mogą być nieprawdziwe mule?
Nie wiem, o co chodzi. Może jakieś tutaj lokalne, po prostu ichniejsze, nie? Ale tam fajniejsze menu takie pod kątem ryb, że jak już mam płacić tyle, to już zamiast płacić czternaście za carbonarę, to wolę dwadzieścia za steka z tuńczyka.
Tu jakie uliczki fajne.
No i z wasabi podane. Chodźcie tutaj, chłopaki.
Wikcio!
Wiktor! Wiktor!
Wikcio, chodźcie!
Chodź! Tak, tu.
To jest ładnie. To jest w ogóle ładnie nie widać.
No? Tak. Myśmy tam do tej gardy dwa razy płynęli, a trzeba było tutaj też spróbować. Świetnie to jest, bardzo fajnie. Wieczorem jak to musi być klimatycznie. Jak tu wieczorem musi być klimatycznie, słuchajcie. Tutaj na prawo, Wiktorek. No, to jest moja topka w tej chwili. Zobacz, o tym miasteczku nikt nie pisze. W ogóle to jest tak, nic nie słychać w ogóle jest. A tu zobacz, jak to jest genialnie. Sorry, li, limonę to się chowa dla mnie przy tym w ogóle. Przecież to się chowa w ogóle limona. No, o Lazise praktycznie w żadnych tych poradnikach, ani nigdzie na internecie to nic tutaj nie ma, bo widzisz, to jest marketing też. No, Limone ma zdecydowanie lepszy marketing po prostu. Cambusa Ristorante. Aż tu restauracja w restauracji jest. Wyobraź sobie, jakbyśmy kemping mieli, jakbyśmy mieli gdzieś tu kemping i boje i tutaj w ogóle to jest...
Ciekawe, jak daleko z tego kempingu jest tutaj, do tej starówki.
Z tego Bardolino?
Lazise.
No to trzeba zobaczyć, jakie tu są, ale w ogóle jakie te kempingi są, no ale pytanie, jakie one tu są w ogóle, no.
Ja mówię o kempingu na Lazise cały. Nie wiem.
No ile gwiazdek, jaka jakość, jakie domki, jakie co w ogóle tu jest. Bo kemping kempingowi nierówny jest przecież.
Ja też.
Porto Vecchio Apartments. Ale fajnie, ja cię. Ależ to wygląda. Ale to wygląda, nie no kurczę, po prostu mega. Nagram shortcika. A pogoda, widzisz, już zachodzi słońce.
No nic, to
No wiem, ja wiem, ja wiem, tak, do zwiedzania spoko. Wiesz, z jednej strony się nie sprawdzają te, ale takie fajne małe uliczki tutaj. Dzisiaj jesteśmy w Lazise, jutro sobie tutaj przypłyniemy. Dzisiaj nie byłem pewny, czy tu można zaparkować motorówkę. Ale już wiemy, gdzie można zaparkować. I to za darmo, nie trzeba nic płacić. Fajne takie klimatyczne uliczki tutaj są.
Bardzo fajne miejsce, strasznie fajny klimat tutaj jest, bardzo mi się to podoba. W ogóle mało znane miejsce, Lazise, tutaj nad jeziorem Garda, ale mega klimatyczne. Polecałbym tutaj każdemu, jak ktoś jest w okolicach, to żeby wpaść do tego miasta. Nie no, to jest tak nieznane miejsce, a to jest tak świetne miejsce po prostu, że aż jestem zszokowany po prostu. Znaczy ja myślałem, że tu będzie całkiem fajnie, ale nie sądziłem, że aż tak tu będzie fajnie. Słucham. Labubu Coca-Colowe? A gdzie tu jest labubu Coca-Colowe? Ale to nie, musiałbyś, ład-, musiałbyś jakiś... Pójdziemy do restauracji, ładnie zjesz, to kupimy. Jeszcze jutro tu przypłyniemy motorówką, to jak coś, to jutro ci kupię. Chodź. No ale to zobaczymy, jak zjesz w restauracji, jak pójdziemy tu na obiad. Kolejna gelateria. Ja bym poszedł tu i tam gdzieś w lewo albo w prawo. I w ogóle to jest większe niż Garda, wiesz? Tak jak nawet tutaj wchodzimy sobie pod uliczkę. Słucham?
Eh, certo. Ah, yogurt, però vabbè, dai, per una volta ogni tanto.
No. A? Dobra, to chodź kupimy teraz i jak ładnie zjesz, to ci kupimy na pranię, to ci damy na pranie. Chodź. Labubu kupić.
Ile tam się idzie?
A już nie będę mówił, kto te labubu wyjął ten temat. Na wyjeździe. Także dzięki. No, bardzo mądre to było.
To tutaj
No i gdzie ta labubu jest? Tu jest labubu?
Ale to jest to Coca-Colowe, tata.
Mm. Tylko że ona kosztuje aż dwadzieścia cztery euro.
Ale tata, bo, bo to jest takie mega rzadkie.
Tak? Aha.